Studio Hetmańska sześćdziesiąt dziewięć, kłaniamy się nisko, jest ze mną tradycyjnie Łukasz Szczepanik, Supernowości. Cześć Łukaszu.
Witam serdecznie.
Oraz Maciej Seroka, trener koordynator U czternaście U piętnaście w Akademii Piłkarskiej Stal Rzeszów oraz trener, pierwszy trener drużyny Centralnej Ligi Juniorów U piętnaście. Cześć Maćku.
Dzień dobry, cześć.
Witam Was panowie, spotykamy się po meczu w Bełchatowie z Odrą Opole, a przed meczem w Tychach z G K S-em Tychy. Można powiedzieć, że jesteśmy w trakcie takiego swoistego Tour de Pologne. Kolejnym etapem był Bełchatów, z którego wróciliśmy tacy pełni złości sportowej.
Wiesz, w zasadzie wydaje mi się, że przed meczem, o ile byśmy mieli ten punkt, to wiele osób myślałoby w tych kategoriach, że dobrze by było na, w Bełchatowie z zespołem Odry punkt zdobyć.
Jasne.
Natomiast patrząc jakby na przebieg tego spotkania i to, jak żeśmy się tam prezentowali, i przede wszystkim fakt, że Odra jakby przez te powiedzmy dziewięćdziesiąt minut nie miała specjalnie e, jakichś dużo klarownych sytuacji, to moglibyśmy do tego podejść faktycznie, że w ostatnich minutach straciliśmy trzy, niż zyskaliśmy faktycznie ten jeden punkt.
Zgadzasz się, Łukaszu?
Tak, zdecydowanie Stal Rzeszów grała przede wszystkim lepiej w piłkę, natomiast chciałbym zwrócić uwagę po raz kolejny już w tym studio na bardzo dobrą organizację gry w defensywie Opolan. Jak przyglądniecie się jeszcze raz temu spotkaniu, to zobaczycie, że Opolanie tak naprawdę bardzo dobrze zabezpieczyli swoje pole karne, a Stalowcy mieli dość dużo swobody na trzydziestym metrze od bramki przeciwnika. Tam naprawdę można było ciekawie rozgrywać piłkę i Stalowcy to robili, ale już im bliżej bramki Artura Halucha, tym było ciaśniej i tak naprawdę również Stalowcy poza praktycznie tą akcją Szymka Kądziołki nie stworzyli sobie tak dobrej, klarownej sytuacji, więc patrząc na sytuację nie był to jakiś mecz wybitny, natomiast myślę, że kibice będą zadowoleni na stricte grę w piłkę, bo Stal Rzeszów grała fajnie w piłkę, Odra parę razy wyszła z fajnymi kontratakami, przypomina mi się tutaj taki jeden atak szybki, który sfinalizował Jakub Antczak, na szczęście Kuba Wromel stanął na wysokości.
Ja myślę, że tam była ręka, jak przejmował tą piłkę jeszcze na swojej połowie.
Tak?
Tak mi się wydaje.
Czyli być może gdyby piłka wpadła do siatki, no to widzisz to.
Tak. Ale oczywiście to jest tylko tak, taka czutka.
Okej, to już teraz tak naprawdę, o,
<laughs>
Ale nawiązując też, Łukasz, do ty do czego powiedziałeś, czyli tej organizacji gry w obronie Odry Opole, to też należy zwrócić uwagę, że w zasadzie my żeśmy zdobyli tą bramkę po de facto rzucie rożnym dla, dla Odry, bo po kontrataku, bo tym ataku pozycyjnym faktycznie nawet jeżeli ktoś nie oglądał tego spotkania, tylko oglądał sobie skrót, no to gdzieś tak, tych sytuacji w ogóle mógł odnieść takie wrażenie, że to był raczej taki zamknięty mecz.
otóż to, no, po kontrataku tak naprawdę, tak.
Mhm.
Odra generalnie szuka prostych środków do tego, żeby zaskoczyć naszą defensywę. W zasadzie najgroźniejsza była tak naprawdę po dalekich wrzutach z autu.
Tak i nawet już w końcówce spotkania Opolanie rzucali jak najdalej piłkę w okolicy pola bramkowego Stali Rzeszów, ale to też z tego naprawdę nie wynikało jakieś większe zagrożenie dla podopiecznych Marka Zuba. No i tak summa summarum chyba ten wynik jest, podejrzewam, że obiektywnie sprawiedliwym rezultatem, aczkolwiek z perspektywy punktu widzenia piłkarza i sztabu szkoleniowego Stali Rzeszów jest to naprawdę ogromny niedosyt. No, bramka stracona w doliczonym czasie gry, a ten rzut karny równo w dziewięćdziesiątej minucie. No i mam wrażenie, że Milan no, zupełnie niepotrzebnie faulował Sarmiento.
Totalnie taka przypadkowa sytuacja, co na pewno cieszy.
Mhm.
Wynik oczywiście na pewno nie cieszy, ale cieszy fakt, że w naszej drużynie cały czas widać rozwój, że czyni postęp i jest z każdym, można powiedzieć, meczem inną drużyną niż była chwilkę temu.
No myślę, że to wynika też z tego, to była kolejka numer siedemnaście, o ile się osiemnaście, o ile się nie mylę, więc, więc jakby zawodnicy wraz jakby z tym etapem przygotowania do sezonu mieli okazję ze sobą już zagrać przeszło dwadzieścia spotkań.
osiemnaście nawet, to już była rewanżowa.
Doszło też kilku zawodników jakby w tym ostatnim dniu okienka transferowego, natomiast jakby sama liczba spotkań powoduje to, że oni gdzieś troszeczkę lepiej się na tym boisku rozumieją. I też możemy zwrócić uwagę na to, że trener Zub, jakby dając cały czas oczywiście jakby te minuty dla młodych chłopaków, ten skład nazwałbym taki, że jest, nie chciałbym powiedzieć przewidywalny, ale stabilny i że można się wiedzieć, czego się można spodziewać w tej pierwszej jedenastce w Stali Rzeszów.
Okej, to mecz w Bełchatowie z Odrą Opole zamknijmy sobie wypowiedzią Szymka Kądziołki. Przypomnijmy sobie, co Szymek mówił po tamtym spotkaniu. Szymek, niewiele brakowało i wracalibyśmy do Rzeszowa w pełni zadowoleni, a tak to chyba z poczuciem dużego niedosytu będzie czekała nas podróż.
No na pewno czujemy niedosyt po tym meczu, bo przeważaliśmy moim zdaniem i całej naszej drużyny zdaniem przeważaliśmy w tym meczu i taki karny w końcówce zadecydował o wyniku końcowym jeden jeden.
Najpierw było jeden zero po twojej bramce. Jak opiszesz tego gola?
Moim zdaniem to był trochę taki przypadkowy gol, bo tak mi się podbija trochę, ale najważniejsze to, że jest w sieci. Ale czułem znowu taką dumę w sobie i że chciałem pociągnąć zespół dalej.
Przed nami ostatni akcent tego roku, mecz ponownie wyjazdowy, także Tour de Pologne, ostatni etap, Tychy. I można powiedzieć, że troszkę jak przed meczem z Odrą Opole, niespodziewanie wysoko notowany rywal.
Otóż to, który również przed sezonem nie był typowany do ekipy, która będzie grała o najwyższe cele, a jesteśmy obecnie tego świadkami. Tyle, że w odróżnieniu do Odry Opole w G K S-ie nastąpiły większe rewolucje.
Odeszło bodajże piętnastu zawodników, w ich miejsce przyszło trzynastu graczy. Oczywiście nie były to jakieś wielkie nazwiska, może tak naprawdę poza Bartoszem Śpiączką, czyli najbardziej doświadczonym pod względem gry w Ekstraklasie obecnie piłkarzem w ekipie Dariusza Banasika. Natomiast widać bardzo dobrą pracę, słuchajcie, specjalisty od awansów Darka Banasika, który z Radomiakiem cieszył się z awansu do pierwszej ligi, a później do Ekstraklasy, tam robił sobie bardzo dobrze. Jest to naprawdę zespół, w którym dominuje kolektyw. Po prostu nawet przypominam sobie konferencję przed tym pierwszym spotkaniem Marka Zuba, który nie wskazywał na jakieś indywidualności, nie mówił o, o Bartku Śpiączce, który ma sto osiemdziesiąt trzy mecze w Ekstraklasie i czterdzieści trzy bramki, tylko właśnie wskazał na zespołowość i właśnie, że tą zespołowością ta drużyna może imponować i tak naprawdę imponuje.
Mhm.
Okej, to była wówczas druga kolejka, prawda? Ale popatrzmy, zresztą mówiliśmy sobie nawet już w tym studiu przed drugą kolejką, G K S Tychy nie przegrał żadnej rywalizacji sparingowej. Wygrywał z drużynami z zagranicznych lig, z najwyższej klasy rozgrywkowej oraz zespołami z Ekstraklasy. I teraz tylko to potwierdza. No i mnie oczywiście tak pewnie Miłosz doszedłbyś do tego, ale no drużyna, która tak naprawdę nie bierze jeńców, idzie wa-bank. Albo wygrywa,
Jeden
Nie ma remisów,
albo tak,
jeden remis.
dokładnie tak.
albo wygrywa, albo przegrywa. No to naprawdę wow.
Tak stricte zanim przejdziemy jeszcze do G K S-u, taki kącik historyczny. Jest to rywal, z którym nigdy nie wygraliśmy w historii.
No, czytałem ostatnio, tak, tak.
Na dziewięć meczów, cztery remisy, pięć porażek. I taka ciekawostka, no mało sympatyczna, ale ciekawostka, w Tychach Stal Rzeszów jeszcze nigdy nie zdobyła bramki. Dwa remisy bezbramkowe i dwie porażki do zera. I Maciek, ciebie zapytam właśnie tak z punktu widzenia trenera, o co to chodzi? Bo zawsze się mówi, że ta drużyna temu komuś nie leży. No tak tutaj jest. Ty jako trener jest coś takiego faktycznie?
Wiesz co, ja nigdy nie zwracam na takie rzeczy szczególnej uwagi, bo jakie to ma znaczenie, że w przeciągu, nie wiem, ostatnich stu lat <laughs> zmagań z Tychami żeśmy tam nie wygrali. Raczej bym patrzył na to faktycznie, co Łukasz powiedział, na ten kolektyw G K S-u Tychy. Chociaż kolektyw oczywiście to, to jedno i to widać było na przykład chyba w przedostatniej kolejce, kiedy do dziewięćdziesiątej piątej minuty Tychy u siebie przegrywały dwa jeden jeszcze z Bruk-Betem, a w setnej minucie strzelili chyba na trzy dwa. I to jest to właśnie, że chyba nikt się do końca nie spodziewał, że Tychy będą aż tak wysoko. I powiem zupełnie serio też, oglądając pierwszy mecz w Rzeszowie, gdzie Tychy w takiej mojej czysto opinii tylko nie prezentowały się jakoś specjalnie efektownie, natomiast jakby ten mecz toczył się tak, bo my jeszcze nie byliśmy tym zespołem, którym jesteśmy teraz.
Ale jedziemy na, wydaje mi się, bardzo ciężki wyjazd, bo też patrząc w tabelę i jakby sytuację i jak G K S grał u siebie, to, to wydaje mi się, że to czeka nas bardzo trudne spotkanie, bo G K S u siebie wydaje mi się, że przegrał, zdaje się, tylko z Lechią Gdańsk jeden trzy.
jeden trzy.
Natomiast, tak jak mówię, jeńców nie bierze i te wszystkie pozostałe mecze praktycznie wygrywa. I należy upatrywać jakby tego mocnego punktu jako całości kolektywu. Natomiast tak jak mówicie, no Bartek Śpiączka czy napastnik Rumin i tak dalej, oni ten, ten przód, że tak powiem, mają całkiem doświadczony, bo reszta zawodników jest stosunkowo młoda. Patrząc nawet na minuty w Pro Junior System, no to G K S Tychy jest zaraz za nami, jest na trzecim miejscu. I, i ci chłopcy, znaczy chłopcy, ci zawodnicy, którzy tam grają, no to oni ma, dalej mają dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa lata i to są zawodnicy i ten zespół jest taki, że jakby wyłączając tą pierwszą linię, czyli ataku, to powiedziałbym nawet, że to, jakkolwiek to zabrzmi, to doświadczenie będzie po naszej stronie, biorąc pod uwagę tych zawodników, których, których my, my mamy w swoich szeregach, zwłaszcza po tych transferach, które teraz Stal zrobiła. No ale zobaczymy. Wydaje mi się, że szykuje się całkiem niezłe spotkanie, no bo my myśląc o jakichś tam barażach, no to Tychy są takim zespołem, że gdybyśmy ten mecz wygrali, to mielibyśmy taką zimę, że moglibyśmy o czymś jeszcze myśleć na, na wiosnę, a gdyby było w drugą stronę, tak jak mówię, czyli nie strzelimy bramki, a Tychy mogą, mogłyby coś dołożyć od siebie, no to wtedy jakby ta, ta, ta różnica, ta różnica dokładnie.
No pewnie ta szóstka troszkę odjedzie.
I Tychy, tak jak my mamy te ostatnie trzy kolejki chyba wyjazdowe, to Tychy w drugą stronę, czyli oni mieli te trzy kolejki, grają, grają u siebie.
Tak. Zgadza się. No to, co Maciek mówi, ten bilans domowy musi robić wrażenie. Sześć zwycięstw, jeden remis z Miedzią Legnica i wspomniana przez was porażka z Lechią Gdańsk. No taką twierdzę troszkę zmontował trener Banasik.
Tak, ewidentnie Tyszanom gra się bardzo dobrze przed własnymi trybunami. Maciek wspomniał po zwycięstwo, przepraszam, z Bruk-Bet Termaliką Nieciecza w samej końcówce. Faktycznie to nie, tak naprawdę Niecieczanie podarowali gospodarzom te bramki, ale nie ma co ujmować zasług zespołowi trójkolorowych, bo naprawdę przed własną publicznością czują się jak mało kto, a czasem dopomaga im szczęście, jak choćby w meczu z popularnymi Słoniami, czy w ostatniej zwycięskiej potyczce z Polonią Warszawa, kiedy naprawdę błąd bramkarza Jakuba Lemanowicza przy dośrodkowaniu rzutu rożnego poskutkował tym, że G K S ostatecznie zaksięgował pełną pulę.
Mhm. Pamiętamy ten mecz, to był chyba jeszcze lipiec, prawda? jeden do dwóch albo początek sierpnia.
Tak, tak.
I pamiętamy tą trzydziestą piątą czy czterdziestą sekundę chyba, niestety.
Z zespołem oglądaliśmy go wtedy na obozie, który żeśmy mieli i oglądaliśmy to spotkanie, tak.
Szybko wszyscy zostali pobudzeni, to przypomnijmy sobie, jak padały bramki w tym spotkaniu.
Tak jak Maciek mówi, mm, nie był to mecz, który Stal musiała przegrać na pewno. Tam pamiętam Kikolski, <clears throat> kilka kapitalnych interwencji, także już wtedy można powiedzieć, że G K S był do ugryzienia.
Był do ugryzienia i po tej wpadce Stali Rzeszów na inaugurację sezonu z Odrą Opole, no myślę, że większość kibiców, Maciek sądzę, że też to potwierdzi, że no widzieliśmy już Stal Rzeszów lepiej grającą, taką troszeczkę bardziej dojrzałą w prowadzeniu ataków i można naprawdę żałować, że pierwszy gong w no, tej czterdziestej sekundzie czy trzydziestej którejś, no i bramka w osiemdziesiątej dziewiątej minucie po kontrataku. Fajnie, że Kamil Kościelny wyrównał, ale to już był doliczony czas gry, więc tak naprawdę no, ciężko było później gonić, bo brakło minut, ale patrząc na samą grę i na samą postawę widać, że wówczas zawodnicy odrobili tą przykrą lekcję z kiepskiej inauguracji i prezentowali się na murawie lepiej. Nie była jeszcze to taka optymalna Stal Rzeszów, ale no już był zalążek tego, co myślę obserwujemy teraz, czyli takiego stabilnego zespołu w środku stawki, który marzy o wyższych lokatach.
Mhm. Maćku, jak Można powiedzieć, że zgodnie stwierdziliśmy, że siłą G K S-u Tychy jest kolektyw. I właśnie z punktu widzenia trenera, jak się przygotowujesz do meczu i patrzysz na przeciwnika, w którym nie ma tak zwanych gwiazd, indywidualności, tylko jest właśnie ten kolektyw, to jest się trudniej czy łatwiej przygotować, że musisz brać pod uwagę tak naprawdę całą jedenastkę, a nie, że wyłączymy tego, tego i tamtego i będzie dobrze.
Znaczy wiesz, no to jakby to nie jest też tak, że jeżeli jest kolektyw i jakby dla takiego kibica jakby obraz zespołu zdaje się być taki wyrównany, to nie jest też tak, że trenerzy, którzy odpowiadają za analizę zespołu, stwierdzą, że wszyscy są na równym poziomie. Na pewno je, dokładnie jeżeli się kogoś gdzieś dogłębnie przeanalizuje, to ktoś lepiej wyprowadza piłkę, a ktoś to robi gorzej, ktoś robi to częściej, ktoś robi to rzadziej.
Wyciągacie kogoś tam. Mhm.
Ktoś jest wyższy, ktoś jest niższy <laughs> i ktoś jest starszy i ktoś jest młodszy i pewne działania na boisku po prostu wykonuje w, w inny sposób, więc wydaje mi się, że trenerzy, którzy odpowiadają za analizę, na pewno trenerowi Zubowi już przekazali informacje, gdzie byśmy szukali jakby słabszych punktów G K S-u Tychy. No bo o naszych mocniejszych punktach tak samo myślę, że G K S też, też wie. My też, chłopcy, zawodnicy zaczęli, chłopcy to jest chyba naleciałość <laughs> z akademii, Zawo- zawodnicy, zawodnicy już zgrali się na pewno dużo lepiej i też widać, że tworzymy kolektyw i nawet jak strzelamy bramki, jak pracujemy, to widać, tak jak wspomniałeś, że straciliśmy bramkę w, z Tychami w meczu u siebie w czterdziestej sekundzie. To nigdy dla zespołu nie jest komfortowe, kiedy po tym pierwszym spotkaniu z Odrą Wodzisław, kiedy były tutaj duże oczekiwania na...
Odrą Opole.
Z Odrą Opole. A, poleciałem.
Aha, został Wodzisław.
A.
A.
Wiesz, jak żeśmy stracili tą bramkę w czterdziestej sekundzie, no to jakby ciężko jest też po tym pierwszym meczu z Odrą jakby wrócić na odpowiednie tory i
<laughs>
Jeszcze po samobójczym trafieniu, prawda?
ten mecz dokładnie.
Tak, no taki gong.
I trafiło właśnie wtedy, o ile pamiętam, na Carlosa Penie.
Cezara.
Cezara, tak, na Cezara.
Cezara, Cezara, Cezara Penie, no to jakby ciężko, ciężko było się podnieść. Natomiast tutaj mówię, no mamy swoje atuty. Od momentu, kiedy przyszedł Adler, no to Adler zdaje się siedem bramek. Od kiedy przyszedł i on strzela te bramki, no to też statystyki asyst skoczyły. Ja mówię Andrzej, Andrzej Prokić, bo też chyba siedem asyst. Więc jakby wszyscy, wszyscy mają swoje plusy i minusy i jakby jak się dogłębniej tam przyjrzeć, to na pewno już trenerzy plan na mecz mają.
Mhm. Jak powiedziałem, zgodnie stwierdziliśmy, że kolektyw to jest ta siła G K S-u Tychy, a gdzie szukamy luk w takim razie?
Gdzieś szukamy luk.
Tam, gdzie są. <laughs> Ciężko znaleźć, prawda?
Naprawdę ciężko znaleźć, bo to jest tak poukładany zespół i szczerze powiedziawszy nie będę się tutaj produkował, nie chcę wychodzić przed szereg, Mm.
Mhm.
zostawię to Markowi Zubowi oraz jego, jego sztabowi szkoleniowemu. Na pewno trzeba zagrać. Pytasz mnie, Miłoszu, oczywiście o, o luki.
Mhm.
Powiedzmy, że umyję ręce. Mam nadzieję, że te luki zostaną obnażone dokładnie na pięknym stadionie w Tychach na rzecz, rzecz jasna Stali Rzeszów. Natomiast zwróciłbym uwagę na to, czego Stal Rzeszów musi się wystrzegać, to na pewno błędów, które już Tyszanie niejednokrotnie pokazali w tej lidze, że potrafią wykorzystywać. Wspomnieliśmy Termalikę, wspomnieliśmy Polonię, wcześniej jeszcze Wisła Kraków. No naprawdę, jeśli Stal Rzeszów popełni błędy, to może srogo tego żałować, więc tutaj trzeba zagrać konsekwentnie. Zresztą żałowała Stal Rzeszów już tego w pierwszej kolejce, bo, prawda, bo, bo, bo ta, ten pierwszy szczególnie gol był też po, po błędzie, po stracie w środku pola. Stal Rzeszów musi zagrać jeszcze raz, powtórzę się, konsekwentnie w obronie, bo u siebie Tyszanie udowodnili już nie raz, że potrafią wykorzystywać nawet najmniejszy błąd przeciwnika, także tak odpowiem, a luki, miejmy nadzieję, że wszyscy będziemy świadkami, jak Stal Rzeszów wykorzysta je w niedzielę.
Mhm.
Nie strzelamy tą pierwszą bramkę w końcu w Tychach.
No, wypadałoby, wypadałoby.
I najlepiej w pierwszej minucie zobaczymy wtedy, jak G K S zareaguje.
Tylko to może, żeby jednak to nie był gol samobójczy w pierwszej minucie, tak? Żeby to jednak nasz piłkarz zdobył, zdobył tę bramkę.
Nasz tak, dokładnie.
Posłuchajmy sobie, co przed tym spotkaniem mówił trener Marek Zub.
Jestem przekonany, że do tego naszego ostatniego meczu w tym roku powinniśmy przede wszystkim podejść z totalnym uwzględnieniem tego, co jesteśmy w stanie zrobić w ostatnim meczu jako zespół jeszcze. Myślę, że pod każdym względem jesteśmy w dobrej dyspozycji i, i takiej nale- chciałbym oczekiwać i oczekuję od, od zespołu. A wydaje mi się, że to, to pozwoli na, te, na to, żeby w tym ostatnim meczu zaprezentować się naprawdę z dobrej strony i przywieźć punkty z Tychów. Jedyne takie mm, nieznane miejsce, nieznana sfera przed tym meczem to dla mnie jest boisko. Nie wiem, w jakim będzie stanie, mimo że z tego co wiem, oni tam coś, jakieś remonty przeprowadzali w ostatnim okresie, ale z drugiej strony wiem, że też tam dużo zespołów gra na różnego rodzaju rozgrywki. W związku z tym no, no, tego się obawiam, bo, bo w tych ostatnich meczach ligowych, bez względu na to, czy płyty są podgrzewane, czy nie, to jakość tej murawy w każdym, na każdym stadionie jest inna i, i to przede wszystkim zaprząta, zaprząta moją głowę. No, swój zespół jestem spokojny i po prostu czekamy na ten mecz.
Maćku, w naszym zespole na pewno jest ta sportowa złość po tym jeden jeden z Odrą Opole i jako tak z punktu widzenia właśnie trenera e, łatwo jest ją przekuć w takie coś pozytywnego później?
Wiesz, złość, no wydaje mi się, że to są faceci, którzy rywalizują i jakby coś takiego na pewno złości i frustruje. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli piłkarze wiedzą, o co grają, a nie mam co do tego żadnych wątpliwości, to jakby nie muszą tego specjalnie przekuwać, no bo jest kolejny mecz, jakby rywalizacja z zespołem, którym się e, przegrało prawie na inaugurację, który jest wyżej w tabeli i jeżeli my myślimy o tym faktycznie, żeby walczyć o te baraże, no to po prostu musimy tam jechać, mieć swój plan na mecz i go e, skutecznie zrealizować. I tutaj jakby nie przekuwałbym tego, że straciliśmy bramkę e, w ostatnim meczu, no bo jakby się ta strata bramki w ostatnim meczu miała do tego, że odrobiliśmy dwubramkową stratę w meczu z Polonią. W sensie to tak nie działa, to jest kolejny mecz i kolejne dziewięćdziesiąt minut do rozegrania.
Okej. To jakiej ty stali spodziewasz się w niedzielne popołudnie, wieczór?
A zdecydowanie najlepszej w przekroju całego sezonu. Niech na koniec już Stal Rzeszów zagra tak, z wisienką na torcie, wyśmienicie dla całych kibiców.
Tak? Taka wisienka?
Niech ta bardzo dobra gra, mam nadzieję, że taka właśnie będzie, również zostanie podparta zwycięstwem przede wszystkim, bo oczywiście wolelibyśmy zagrać gorzej, ale cieszyć się ze zwycięstwa. Natomiast w ostatnim meczu sezonu płyta w Tychach nie jest najgorzej przygotowana. Myślę, że można zagrać bardzo dobrze w piłkę. No i spodziewam się Stali Rzeszów, która już będzie na tyle dojrzała, że będzie cieszyła kibiców swoją grą i ta gra przyniesie upragnione trzy punkty i tak jak Maciek wspomniał, będzie można pomyśleć o czymś więcej już w trakcie przerwy zimowej.
Okej. Maćku, myślę, że śmiało możemy zakładać, że przynajmniej kilku zawodników o tak zwanym statusie młodzieżowca wyjdzie nawet w pierwszym składzie, bo to już jest, można powiedzieć, taka tradycja, że trener Zub nie boi się stawiać na młodych piłkarzy. Ciebie jako trenera pracującego w naszej akademii to musi podwójnie, jak nie potrójnie cieszyć.
No jasne, no nawet patrząc na y, Szymona Kądziołkę, kiedy Akademia się tutaj pod y, zarządem Fibreinu zaczynała, to Szymek Kądziołka y, grał w meczu otwarcia na głównej płycie, mając chyba tam dwanaście czy jedenaście czy trzynaście lat, już nie pamiętam. No a teraz, a teraz jest w pierwszym zespole i gra, gra w pierwszej lidze, więc takie rzeczy na pewno jakby są dla nas, jakby dla wszystkich trenerów Akademii, którzy prowadzą, rozmawiają z tymi chłopakami, są z nimi blisko i, i znają rodziny, to jest na pewno coś, coś bardzo fajnego. I szczere brawa i słowa uznania dla trenera Zuba, że jakby nie ma obaw, bo wiadomo, że chłopcy, którzy wchodzą w wieku lat siedemnastu, nie muszą koniecznie być lepsi na dzisiaj od zawodnika, z którym rywalizują o miejsce w składzie, natomiast wydaje mi się, że i to pokazuje ta sytuacja, którą mamy w klubie, że jeżeli się na nich postawi, da troszeczkę kredytu zaufania, to oni to e, zwrócą i wydaje mi się, że, że tak się dzieje w tej rundzie, że wcale nie trzeba było się bać, żeby, żeby móc, żeby na nich postawić, bo to są chłopaki, którzy nie są przez przypadek w, w pierwszym zespole, tylko mają określone umiejętności, predyspozycje do tego, żeby tam sobie wywalczyć zwyczajnie sportowo to miejsce w składzie.
Mhm. A na horyzoncie mamy już takich kolejnych kandydatów?
Wiesz co, ja Powiem o zawodniku, na którego bardzo, bardzo czekam i bardzo pozdrawiam. Jest to Miłosz Kaczor, który wydaje mi się, że już gotowy jakiś czas temu był na to, żeby debiutować w pierwszym zespole, jednak trochę przyplątało się kontuzji do niego, ale to jest chłopak z rocznika dwa tysiące cztery, który naprawdę ma bardzo duży potencjał do tego. Sam jestem ciekaw, jak po tych kontuzjach wróci, ale jeżeli chodzi właśnie, jestem koordynatorem czternaście piętnaście, no to wiadomo, że to są jeszcze młodzi chłopcy, natomiast jakby to się dzieje z każdym rokiem i już w tych zespołach z rocznika dwa tysiące siedem już kolejni zaczynają trenować z pierwszym zespołem, grają w drugim, także mam nadzieję, że kolejni chłopcy będą już w przeciągu następnego sezonu jakby o tak, będą opcją do tego, żeby trener Zub mógł wybierać i miał ból głowy.
Jasne. Łukaszu, ty myślisz, że to będzie otwarty mecz od samego początku? Może nie, że box to box, prawda? Ale że jednak obie drużyny będą raczej stawiały na atak, czy troszkę bardziej szachy z takim szybkim przejściem do ataku?
Podejrzewam, myślę, że Stal Rzeszów zagra otwarty futbol, a trójkolorowi postawią na bardziej pragmatyczną piłkę. No tak po prostu.
Pomimo tego, że przed własną publicznością będą, tak?
Tak, mimo tego, że przed własną publicznością myślę, że bardzo dobrze znają atuty, jeśli chodzi o sposób rozgrywania piłki stalowców, który jest coraz lepszy. Znają też atuty, jeśli chodzi o atak szybki, o poszczególnych zawodników, o ich indywidualne statystyki, o szybkość. Także podejrzewam, że raczej będą troszeczkę wycofani, mimo że zagrają przed własną publicznością. G K S to też nie jest taka drużyna, która dominuje, która tak naprawdę zamyka rywali na własnej połowie i chce przede wszystkim zdominować to spotkanie przez posiadanie piłki. Jest to też zespół, który dość często dośrodkowuje w pole karne. No, ciężko tak naprawdę wywrócić z fusów, jak będzie, ale podejrzewam, że to jednak Stal Rzeszów będzie tą stroną dominującą, a Tyszanie troszeczkę bardziej właśnie postawią na kontratak.
Tyszanie postawią na kontratak, twoim zdaniem, a trener Zub postawi na taką samą jedenastkę?
Wiesz co? Bardzo lubię to pytanie, bo praktycznie zadajesz mi je co studio. Muszę stwierdzić, że mocno zaskoczył mnie trener Zub w ostatnim meczu w Bełchatowie. Na pewno wiesz, Maciek myślę, że też się domyśla, o kim mowa. Chodzi o, już Maciek wspomniałeś, o Andrzeju. No Andrzej, słuchajcie, po raz pierwszy od jedenastego lutego wyszedł na boisko jako zmiennik. I nie wiem, może Miłosz, ty mi podpowiesz, czy to były jakieś aspekty zdrowotne, czy po prostu taktyka trenera na ten mecz, że kapitan Stalowców po raz pierwszy od lutego wyszedł jako zmiennik.
Nie mam zielonego pojęcia.
Co ciekawe, ten mecz jedenastego lutego kibice na pewno pamiętają, bo było to inauguracyjne spotkanie drugiej części sezonu z Puszczą Niepołomice.
Puszczą Niepołomice. I Andrzej szedł Zdobył bramkę.
I Andrzej strzelił zwycięską bramkę, pojawiając się na placu gry w sześćdziesiątej drugiej minucie za Ramila Mustafajewa. Teraz pojawił się na boisku w osiemdziesiątej dziewiątej minucie spotkania, więc nie miał tyle czasu. Natomiast od jedenastego lutego, jeśli Andrzej był zdrowy i jeśli nie pozował za żółte kartki, zawsze wychodził w pierwszym garniturze. No a teraz tak nie było. Zastąpił go Krystian Wachowiak. Nie mówię, że była to zła zmiana, bo Wachu myślę, że też zagrał nie najgorzej. Natomiast ta zmiana mocno mnie zaskoczyła. No i sam jestem ciekaw, jak będzie teraz. Ale muszę spytać trenera Marka Zuba, dlaczego tak było i oczywiście to zrobię. Natomiast tu podejrzewam, że właśnie w tym aspekcie będzie jedna zmiana, że albo Wachu, albo Andrzeja.
Mm, to już tak na koniec, panowie. Generalnie rzecz biorąc, jesteście optymistami przed niedzielnym meczem?
Chcemy być i chcemy...
Ja jestem, mówię od razu.
No.
Okej.
Ja myślę, ja myślę, że jeżeli będziemy prezentować, jeżeli mówimy o tym o Stali w kontekście takim, że w ostatnich kolejkach faktycznie widać, że idzie nam coraz lepiej, to dlaczego mielibyśmy myśleć, że na koniec się zatrzymamy na G K S-ie tych?
I tu postawimy sobie, sobie kropeczkę. Maciek, Łukasz, dziękuję wam bardzo za wizytę w studio.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję również.
Dziękujemy wam za uwagę. Widzimy się w niedzielę w Tychach. Tradycyjnie, jeśli ktoś się nie wybiera na to spotkanie, to zachęcam do wykupienia transmisji. Dzięki temu wspieracie nasz klub. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia.